Czy wiesz, jak stworzyć popularny w okresie świątecznym efekt bokeh o różnych kształtach? Dziś pokażemy Wam, jak prosto i szybko możecie zrobić taki sam w domu. Będzie Wam potrzebna jedna kartka papieru A cztery, kawałek tektury lub kartonu, ostry nóż, nożyczki i trochę taśmy klejącej. Na początku odrysuj swój obiektyw na kartoniku, a następnie wytnij na środku pożądany kształt. Na święta proponujemy Wam choinkę. Pamiętajcie, żeby wzór nie był zbyt mały. Za pomocą kilku kawałków taśmy przymocuj do kartonu pasek papieru. Tak gotową nakładkę możemy założyć na obiektyw i cieszyć się niesamowitym efektem świątecznego bokeh. Zapraszamy na naszą stronę internetową po więcej porad i ciekawych artykułów. Zasubskrybujcie nas też na YouTubie.